Wyobraź sobie, że każdego ranka idziesz do pracy i dokładnie wiesz, że wieczorem możesz już nie wrócić do domu. Nie z powodu wojny, nie z powodu wypadku, lecz z powodu twojego zupełnie zwyczajnego zawodu. W latach 40. była to gorzka rzeczywistość dla milionów ludzi. Mężczyźni, kobiety, a nawet dzieci podejmowały prace, które dziś uznano by za całkowicie niewyobrażalne. Prace, w których jeden błąd, jeden wdech lub zły krok mógł być śmiertelny. Te zawody powstawały w czasach, gdy bezpieczeństwo prawie nie istniało, brakowało wiedzy, a postęp był ważniejszy niż ludzkie życie. Niektóre z tych prac wyczerpywały ciało do całkowitego wycieńczenia, inne niszczyły je powoli i cicho od wewnątrz. Wiele ofiar nawet nie wiedziało, na jakie niebezpieczeństwo się naraża. Chcieli tylko przeżyć, wyżywić swoje rodziny lub służyć swojemu krajowi. Dziś te prace zniknęły, zakazane, zastąpione, zapomniane. Jednak historie ludzi, którzy je wykonywali, pozostały. Ich poświęcenie umożliwiło powstanie naszego współczesnego świata, ze wszystkimi jego normami bezpieczeństwa, maszynami i technologiami. W tym filmie zabieramy Cię z powrotem do mrocznej epoki historii pracy. Pokażemy Ci 10 najniebezpieczniejszych zawodów z lat 40., które dziś już nie istnieją. Zawodów, które wymagały odwagi, kosztowały życie i których nigdy nie powinno się powtarzać. 1. Malarze tarcz radowych, Radium Girls. W latach 40. ubiegłego wieku uważano to za nowoczesną pracę marzeń. Młode kobiety malowały tarcze zegarków tajemniczo świecącą farbą. Nie wiedziały, że farba ta zawierała rad, wysoko radioaktywny materiał. Aby pracować jak najprecyzyjniej, robotnicom kazano formować pędzle językiem. Z każdym pociągnięciem połykały one drobne ilości trucizny, dzień po dniu, bez żadnego ostrzeżenia. Początkowo wszystko wydawało się nieszkodliwe. Cyfry pięknie świeciły w ciemności, a kobiety były symbolem postępu technicznego. Jednak lata później zaczęła ujawniać się prawdziwa cena. Wypadały zęby, rozpadały się szczęki, obumierały kości. Wiele z nich zachorowało na raka, inne umierały powoli i w męczarniach. Przyczynę długo negowano, odpowiedzialność zrzucano na innych. Te kobiety zapłaciły życiem za postęp, którego nigdy nie mogły się cieszyć. Ich cierpienie doprowadziło w końcu do fundamentalnych zmian w ochronie pracy i do zaostrzenia przepisów bezpieczeństwa. Radium Girls stały się cichym pomnikiem tego, co dzieje się, gdy zysk stawia się ponad ludzi. A. Breaker Boys. Praca dzieci w kopalniach węgla w latach 40. Dzieciństwo było dla wielu chłopców luksusem, na który nie mogli sobie pozwolić. W kopalniach węgla tak zwani Breaker Boys siedzieli godzinami przy taśmach transportowych i sortowali węgiel z kamieni, często mając zaledwie 8 lub 9 lat.
Pracowali 6 dni w tygodniu w zimnym, ciemnym otoczeniu, otoczeni pyłem, hałasem i niekończącym się wyczerpaniem. Powietrze było pełne drobnych cząstek węgla, które wnikały głęboko w ich płuca. Wielu z tych chłopców wcześnie rozwijało ciężkie choroby układu oddechowego, w tym obawiającą się chorobę czarnego płuca. Ich palce były rozrywane przez ostre kamienie, kości kruszone, a błędy w koncentracji prowadziły do poważnych obrażeń. Edukacja szkolna nie miała znaczenia. Ważniejsze było przetrwanie. Te dzieci swoją pracą utrzymywały całe gałęzie przemysłu, płacąc za to jednak swoim zdrowiem, a często swoją przyszłością. Dopiero dziesiątki lat później ich cierpienie doprowadziło do zaostrzenia przepisów przeciwko pracy dzieci. Historia Breaker Boys przypomina, jak okrutna i normalna była kiedyś eksploatacja. 3. Pracownicy fabryk materiałów wybuchowych. Praca ze śmiercią na czas. Podczas II wojny światowej tysiące mężczyzn i kobiet pracowało w fabrykach amunicji w warunkach, które dziś byłyby niewyobrażalne. Wytwarzali bomby, granaty i naboje, wiedząc, że jeden błąd, iskra lub zły ruch mogły spowodować eksplozję. Presja była ogromna, ponieważ zapotrzebowanie na broń nie ustawało. Pracownicy mieszali wysoce toksyczne chemikalia, ręcznie napełniali materiały wybuchowe i testowali komponenty bez odpowiedniej ochrony. Wypadki nie były wyjątkiem, lecz częścią codzienności. Eksplozje niszczyły całe hale, raniły lub zabijały pracowników w ciągu kilku sekund. Wielu ocalałych cierpiało później na ciężkie zatrucia, choroby układu oddechowego i uszkodzenia skóry. Mimo ciągłego strachu wytrwali, ponieważ ich praca była uważana za kluczową dla wojny. Dopiero po wojnie skala obrażeń i zgonów doprowadziła do zaostrzenia norm bezpieczeństwa w przemyśle. Ci ludzie ryzykowali życie nie na froncie, lecz przy liniach produkcyjnych i zapłacili za to wysoką cenę. 4. Testerzy gazu w kopalniach węgla z własnymi płucami jako przyrządem pomiarowym. Zanim pojawiły się nowoczesne czujniki, powietrze w kopalniach węgla sprawdzano w najbardziej niebezpieczny sposób – przez wdychanie. Testerzy gazu schodzili do ciemnych chodników i testowali powietrze własnym ciałem. Kaszel, zawroty głowy czy duszności były sygnałem ostrzegawczym, że obecne są śmiercionośne gazy, takie jak metan czy tlenek węgla. Ta metoda była prymitywna i śmiertelnie niebezpieczna. Wielu testerów gazu doznawało ciężkich uszkodzeń płuc, traciło przytomność lub umierało na skutek zatrucia. Mimo to codziennie podejmowali się tego zadania, aby chronić innych górników przed eksplozjami lub uduszeniem. Każde zadanie mogło być ostatnie. Ich cicha odwaga uratowała niezliczone życia i uświadomiła niebezpieczeństwa niewidzialnych gazów.
Dopiero później ich ofiary doprowadziły do rozwoju technicznych urządzeń pomiarowych i do lepszych standardów bezpieczeństwa w górnictwie. Posłańcy wojenni. Życie między bombami a rozkazami. W czasie II wojny światowej komunikacja była kwestią życia i śmierci. Posłańcy wojenni dostarczali ważne wiadomości pieszo, rowerem lub motocyklem, często bezpośrednio przez strefy walk. Radiostacje były zawodne lub ich brakowało, dlatego sukces całych operacji zależał od tych posłańców. Poruszali się pod ciągłym ostrzałem, musieli omijać ruiny, pola minowe i ataki wroga. Każde zadanie mogło zakończyć się śmiercią, ponieważ opóźniony lub zgubiony rozkaz mógł mieć poważne konsekwencje. Wielu z tych posłańców wiedziało, że w razie wykrycia mieli niewielkie szanse na przeżycie. Pomimo zagrożenia wykonywali swoje zadania, ponieważ ich rola była niezastąpiona. Wraz z postępem technicznym te zawody zniknęły, ale ich odwaga pozostaje imponującym przykładem tego, jak ludzie w ekstremalnych warunkach stawiali odpowiedzialność ponad własne życie. 6. Spławiacze drewna. Taniec na unoszących się pniach. Spławiacze drewna należeli do najbardziej brawurowych pracowników swoich czasów. Stali na pływających pniach i kierowali ogromnymi ładunkami drewna przez rwące rzeki do tartaków. Jeden fałszywy krok wystarczył, by wpaść do lodowatej wody, między ważące tony pnie, które w każdej chwili mogły uderzyć. Praca wymagała doskonałej równowagi, siły i pełnej koncentracji. Wielu spławiaczy utonęło lub zostało zmiażdżonych przez zaklinowane pnie. Urazy były codziennością, ratunek często niemożliwy, zwłaszcza w odległych obszarach i przy złej pogodzie. Mimo ekstremalnego ryzyka ich praca była kluczowa dla przemysłu drzewnego. Wraz z wprowadzeniem nowoczesnych maszyn zawód ten prawie całkowicie zniknął. Pozostał obraz mężczyzn, którzy codziennie ryzykowali życie, aby utrzymać postęp. Rozbitkowie statków. Sztuka celowego zatapiania statków. Rozbitkowie statków mieli nietypowe i niebezpieczne zadanie. Celowo zatapiali stare lub uszkodzone statki, aby zwolnić porty lub stworzyć sztuczne rafy. W tym celu musieli umieszczać materiały wybuchowe, usuwać toksyczne materiały i pracować pod dużą presją czasu, często na niestabilnych pokładach i na wzburzonym morzu. Błąd mógł być śmiertelny. Niewypały, nagłe wtargnięcie wody lub kontakt z azbestem i paliwami sprawiały, że każde zadanie było ryzykowne. Wielu pracowników odnosiło obrażenia lub ginęło, a ich praca nie była publicznie dostrzegana. Mimo zagrożeń, rozbitkowie statków odgrywali ważną rolę w infrastrukturze morskiej. Dziś te zadania przejmuje specjalistyczna technika i surowsze przepisy. Sam zawód prawie zniknął, ale odwaga tych pracowników pozostaje częścią historii morskiej. 8. Górnicy azbestu. Praca z niewidzialną śmiercią.
W latach 40. ubiegłego wieku azbest uważano za cudowny materiał. W kopalniach robotnicy wydobywali ten materiał w ekstremalnie niebezpiecznych warunkach, nie wiedząc, że każdy wdech wprowadzał do ich płuc śmiercionośne włókna. Tunele były słabo wentylowane, pył wszechobecny, a odzież ochronna praktycznie nie istniała. Skutki często pojawiały się dopiero lata później. Wielu górników chorowało na azbestozę, raka płuc lub międzybłoniaka. Choroby, które prawie zawsze kończyły się śmiercią. Do tego dochodziły zawalenia, wypadki maszynowe i ekstremalne obciążenia fizyczne w górnictwie. Ci pracownicy wnieśli decydujący wkład w rozwój przemysłowy, ale zapłacili za to swoim zdrowiem. Dopiero dziesiątki lat później azbest został zakazany w wielu krajach. Ich historia jest ostrzegawczym przykładem niebezpieczeństw związanych z niewidzialnymi zagrożeniami w miejscu pracy. 9. Kominiarze, uwięzieni w sadzy i ciemności. W latach 40. zawód kominiarza nadal był niezwykle niebezpieczny. Wielu pracowało w ciasnych, wypełnionych sadzą kominach, wspinało się przez wąskie szyby i codziennie wdychało toksyczne cząsteczki. Odzieży ochronnej było niewiele, a norm bezpieczeństwa prawie wcale. Fizyczne konsekwencje były druzgocące. Przewlekłe choroby płuc, choroby skóry i poważne obrażenia spowodowane upadkami były na porządku dziennym. Szczególnie młodzi pracownicy cierpieli w tych warunkach, ponieważ ich ciała nie były w stanie wytrzymać stałych obciążeń. Mimo ryzyka ich praca była niezbędna, aby zapobiegać pożarom i utrzymywać domy w stanie nadającym się do zamieszkania. Dzięki nowoczesnej technologii i nowym systemom grzewczym ten niebezpieczny tryb pracy prawie całkowicie zniknął. Pozostało wspomnienie zawodu, który zapewniał bezpieczeństwo, podczas gdy sam prawie nie znał ochrony. 10. Piloci testowi. Latanie. Bez siatki bezpieczeństwa. Piloci testowi należeli do najodważniejszych ludzi lat 40. Wsiadali do samolotów, które nigdy wcześniej nie latały, często nie wiedząc, czy maszyna w ogóle jest bezpieczna. Nowoczesne systemy bezpieczeństwa, fotele wyrzutowe czy niezawodne instrumenty praktycznie nie istniały. Każdy start mógł być ostatnim. Mechaniczne usterki, niestabilne konstrukcje i nieprzewidywalne zachowanie w locie regularnie prowadziły do śmiertelnych wypadków. Mimo to ci piloci latali raz po raz, aby wykrywać słabe punkty i umożliwiać ulepszenia. Ich życie zależało od instynktu, doświadczenia i czystej odwagi. Dzięki ich poświęceniu lotnictwo stało się bezpieczniejsze. Wiele technologii, które dziś są oczywistością, powstało dzięki wnioskom z tych niebezpiecznych lotów testowych.
Zawód w ówczesnej formie już nie istnieje, ale jego wpływ kształtuje współczesne lotnictwo do dziś. Te 10 zawodów pokazuje czas, w którym praca często oznaczała ryzykowanie własnego życia. Bezpieczeństwo było drugorzędne, postęp miał priorytet, a wielu ludzi nawet nie wiedziało, na jakie niebezpieczeństwo są codziennie narażeni. Mężczyźni, kobiety i dzieci zapłacili wysoką cenę, aby przemysł, technologia i społeczeństwo mogły się rozwijać. Dziś te miejsca pracy zniknęły, zostały zakazane lub zastąpione przez maszyny. Ale ich dziedzictwo żyje nadal. W przepisach bezpieczeństwa pracy, standardach bezpieczeństwa i świadomości, że żaden postęp nie usprawiedliwia utraty ludzkich istnień. Te historie przypominają nam, jak cenne są naprawdę bezpieczne warunki pracy.